W połowie maja, dokładnie trzynastego dnia tego miesiąca na terenie Tychów doszło do zdarzenia, które po raz kolejny zwróciło uwagę opinii publicznej na kwestię bezpieczeństwa drogowego oraz konsekwencji wynikających z lekceważenia obowiązującego prawa. Policjanci z tamtejszego Wydziału Ruchu Drogowego prowadzili wówczas zorganizowaną akcję o nazwie Bezpieczny Pieszy, skoncentrowaną na kontrolowaniu prędkości pojazdów w bezpośrednim sąsiedztwie oznakowanych przejść dla pieszych, miejsc szczególnie narażonych na wypadki i potrącenia. Około godziny dziesiątej przed południem funkcjonariusze zatrzymali do rutynowej kontroli kierowcę Volkswagena Sharana. Pojazd, który poruszał się z prędkością wyraźnie przekraczającą dozwolone limity w tym konkretnym obszarze, prowadził trzydziestodziewięcioletni mężczyzna. Po przeprowadzeniu wstępnej kontroli dokumentów i sprawdzeniu danych w policyjnej bazie, wyszło na jaw, że obywatel Ukrainy, który zasiadał za kierownicą, nie tylko łamał przepisy drogowe, lecz także ignorował wcześniejsze decyzje sądu. Sąd rejonowy w Zabrzu już dwukrotnie nałożył na niego zakaz prowadzenia wszelkich pojazdów mechanicznych, co oznaczało, że absolutnie nie miał prawa znaleźć się za kierownicą w Polsce. Mężczyzna mimo jasnych i jednoznacznych postanowień sądowych ponownie dopuścił się tego samego wykroczenia. Jego lekceważenie wymiaru sprawiedliwości oraz zasad obowiązujących w kraju, w którym przebywał, zostało potraktowane przez policję jako poważne naruszenie prawa. W związku z tym został natychmiast zatrzymany i przekazany do dyspozycji Sądu Rejonowego w Tychach. W sprawie zastosowano tryb przyspieszony, co w praktyce oznaczało, że już w ciągu zaledwie jednej doby zapadł wyrok dotyczący jego postępowania. Sąd nie miał wątpliwości co do winy mężczyzny i nie przedłużał procedur, które w innych przypadkach mogłyby ciągnąć się tygodniami. Jednak historia nie zakończyła się na sali sądowej, ponieważ zatrzymany obywatel Ukrainy nie po raz pierwszy złamał przepisy obowiązujące w Polsce, a jego wcześniejsze przewinienia były znane służbom, policja zdecydowała się poinformować Straż Graniczną. Mundurowi odpowiedzialni za nadzór nad legalnością pobytu cudzoziemców na terenie Rzeczypospolitej zareagowali błyskawicznie. W odpowiedzi na zawiadomienie ze strony policji uruchomili procedurę administracyjną, której celem jest wydalenie obywatela Ukrainy z Polski. Oznaczało to początek formalności związanych z deportacją, które miały doprowadzić do opuszczenia przez mężczyznę terytorium naszego kraju. Zdarzenie to po raz kolejny ożywiło dyskusję na temat rosnącej liczby przestępstw popełnianych przez cudzoziemców, a w szczególności przez osoby pochodzące z Ukrainy. W ostatnich miesiącach media coraz częściej informują o przypadkach kierowców będących obywatelami tego państwa, którzy zasiadają za kierownicą po alkoholu, bez uprawnień lub mimo obowiązujących ich zakazów. Niepokojące statystyki wskazują, że takie sytuacje przestają być jednostkowymi przypadkami, a zaczynają przybierać charakter regularnie powtarzającego się zjawiska.
Mimo to wielu przedstawicieli klasy politycznej, zarówno z obecnie rządzącej koalicji, jak i spośród poprzednich ekip sprawujących władzę, nie podejmuje realnych kroków, by przeciwdziałać tego rodzaju problemom. Temat ten jest często przemilczany lub bagatelizowany, co budzi frustrację i poczucie bezsilności wśród obywateli. Wielu ludzi ma wrażenie, że otwarto granice bez konsultacji ze społeczeństwem, pozwalając na napływ cudzoziemców bez odpowiedniego nadzoru nad ich integracją i przestrzeganiem prawa. Skutkiem tego coraz więcej osób pyta, kto weźmie odpowiedzialność za bezpieczeństwo mieszkańców polskich miast i wsi, skoro niektórzy z gości zza wschodniej granicy zdają się ignorować przepisy, których powinni przestrzegać z największym poszanowaniem. W kontekście takich wydarzeń pojawiają się też głosy domagające się bardziej stanowczego podejścia do kwestii deportacji i ograniczeń wobec osób, które nie potrafią dostosować się do obowiązujących w Polsce reguł współżycia społecznego.